Dziś y, chciałbym pokazać y, terapię na kręgosłup. No, opracowana została tyle, co wróciłem z Londynu i Derby, ale okazało się, że sam miałem lekkie problemy z kręgosłupem, a więc pytanie, co z tym zrobić? Oczywiście terapię zrobiła mi Iza. Chciałbym pokazać, jak to mniej więcej wygląda, jak dostroić kręgosłup. Całą terapię zaczynam od kamertonów Energia jeden, czyli oczyszczamy pole. Tak mniej więcej trzy cztery razy wzdłuż kręgosłupa zestawem Energia jeden. I po tym wszystkim zaczynam, stawiam dwa palce z lewej i z prawej strony i aktywujemy kamerton O T sześćdziesiąt cztery i stawiamy je, robimy taką lekką huśtawkę. Po dwie aktywacje i zmieniam kamerton na O T trzydzieści dwa i tak robimy cały kręgosłup. Po cztery razy. Następnie przesuwam palce z takim dociskiem. Oczywiście stawiamy, sta-, staramy się y, pociągnąć energię z ziemi do głowy i rękę ją przepuścić przez palce. Jeśli poczujemy takie gorąco na końcówkach palców, to znaczy, że do, od tego momentu y, wysyłamy z końcówek palców też energię. Y, tak, żeby spotkały się y, dwa elementy, energia wysyłana z końcówki palców i wibracja kamertonu. Czyli dostawiamy kamerton do końcówki y, palca. I znowu takie lekkie kołysanie. I zmieniam kamerton na O T sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa. Zaczynamy zawsze od sześćdziesiąt cztery i trzydzieści dwa. I w ten sposób przechodzimy przez cały kręgosłup. Idziemy aż do kręgów szyjnych. Po tym wszystkim bierzemy ka-, y, kamertony zestaw Skala C-dur od dwieście pięćdziesiąt sześć do pięćset dwanaście herców i tak po cztery uaktywnienia. Zaczynamy od kamertonu C. Idziemy dalej. Kolejny kamerton, oczywiście po cztery uaktywnienia. Kolejny dźwięk E, F, kamerton G, potem mamy kamerton A, Kamerton H i kamerton C. Kamerton C w następnej oktawie to pięćset dwanaście herców. I teraz podwyższamy wibrację razy dwa, czyli, ale yy, następną yy, oktawę yy, mamy dźwięk D tysiąc sto siedemdziesiąt trzy, czyli od pięćset dwanaście na tysiąc sto siedemdziesiąt trzy i to jest zestaw Solfeggio dwa. On się właśnie zaczyna od tysiąc sto siedemdziesiąt trzy i też po cztery razy. Ja zrobię teraz tylko dwa razy, ale ogólnie robimy to po cztery. I kolejny dźwięk. Dźwięk E, dźwięk F, dźwięk F, dźwięk Fis, następnie dźwięk G, następnie dźwięk Gis.
Trocz akurat chlapał.
Przechodzimy do dźwięku A. Czy cały czas podwyższamy wibrację? Następnie A I S, następnie dźwięk H i ostatni kamerton to dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery herce i dźwięk C I S. Po tym wszystkim bierzemy zestaw kamertonów na, to jest sto jedenaście, sto dwadzieścia osiem. Moglibyśmy to zrobić w ten sposób, że idę od stóp do dłoni i teraz na wysokości bioder łączymy kamertony oba i przechodzimy wolno przez kręgosłup. I dopiero teraz dookoła głowy. Na wysokości bioder łączymy razem i przechodzimy przez kręgosłup. Zamieniamy kamertony miejscami sto jedenaście i sto dwadzieścia osiem i wolno na wysokości kręgosłupa. I teraz przechodzimy od energii z kosmosu do Ziemi. Znowu zamieniam kamertony i idę dookoła głowy i wolno wzdłuż kręgosłupa. Rozchodzę się na biodra i do dłoni, do palców i w dół. Możemy to zrobić spokojnie po trzy razy i dopiero zamienić. Ja zamieniam już po dwóch razach. Znowu zamieniam sto jedenaście, sto dwadzieścia osiem dookoła głowy, wolno przez kręgosłup, rozchodzę się na biodra i tutaj w ten sposób. Jeszcze raz. Wolno dwoma kamertonami i w dół. I teraz kamertonem sto trzydzieści sześć przecinek jeden znowu wolniutko przechodzimy kamertonem O M. Czyli podwyższamy sto jedenaście, sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści sześć.
Co najmniej cztery razy. I dopiero teraz mogę użyć dwóch kamertonów. Y, częstotliwość kości, czyli mamy taki kamerton w zestawie organy. Też przechodzimy co najmniej cztery uaktywnienia. Potem mamy mózg i cały układ nerwowy. Co najmniej cztery uaktywnienia. I kończymy teraz całą terapię zestawem Energia dwa i wzdłuż kręgosłupa cztery razy. Chciałbym powiedzieć, że po tej terapii no, mi pomogło. Także jeśli coś, to w ten sposób.